Hejka kochani, z tej strony Gifu LPS. Dzisiaj bez intra filmik, ponieważ jest to taki filmik na szybko. Jest to taka informacja, właściwie kilka informacji w jednym filmie. Jak możecie się zorientować, zostaję przy starej nazwie, ponieważ wszystko mi się z nią kojarzy, wszystko jest z nią związane właśnie. No i właśnie dlatego zostaję też przy niej, a nie przy innej nazwie, jaką była na przykład właśnie Galaxy LPS. No więc tak, zostaję przy Gifu, tak jak już wspomniałam. I niedługo będzie na moim kanale filmik w cieniu matki, więc możecie się go spodziewać. To dzięki za obejrzenie i cześć. Aha, i właśnie jak możecie zauważyć na poprzednim filmiku, zrobiłam sobie intro. Mam nadzieję, że Wam się ono podoba, więc bo nie jest ono jakieś profesjonalne. Dzięki za obejrzenie i cześć!